Co na IBS? Nalewka z propolisu, pierzga, pyłek? IBS, czyli zespół jelita drażliwego, występuje u około 11% ludzi na całym świecie. Najważniejszą rolę w jego powstawaniu odgrywają bakterie jelitowe. Badania wskazują, że nawet 50% osób z zespołem jelita drażliwego ma zmiany zarówno ilościowe, jak i jakościowe w składzie mikrobioty jelitowej. I w tym wypadku bardzo skuteczna jest kuracja pyłkiem i propolisem, gdzie już 30 dni kuracji daje efekt na poziomie 107% podniesienia się ilości bakterii probiotycznych w naszym przewodzie pokarmowym. Stosuje się jedną łyżkę stołową pyłku raz dziennie na czczo oraz propolis w dawce 8 ml dwa razy dziennie na pół szklanki wody bądź mleka przed posiłkiem. Oczywiście wszystkich oglądających zapraszam do obserwacji, zostawienia serduszka oraz komentarza. Pozdrawiam.